Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W poniedziałkowej audycji Czytać, aby być mądrym ze studia Radia Maryja pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Przy mikrofonie ojciec Krzysztof Bieliński. Wziąłem na dzisiejszą audycję jedną z najnowszych książek autorstwa znanego i cenionego profesora, pana profesora Piotra Jaroszyńskiego, kierownika Katedry Filozofii Kultury na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim oraz profesora w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, dodajmy redaktora naczelnego periodyku Człowiek w Kulturze, prezesa Fundacji Lubelska Szkoła Filozofii Chrześcijańskiej, członka też Komitetu Redakcyjnego Powszechnej Encyklopedii Filozofii, autora blisko trzydziestu książek, które obecnie znajdują się w ponad trzystu bibliotekach świata. A ja mam w ręku jedną z najnowszych książek, wydanych już wprawdzie w roku dwa tysiące jedenastym, książka, która nosi tytuł O godność narodu. I specjalnie na dzisiejszą audycję wybrałem tę książkę, tego autora i taki tytuł, bo wszyscy jesteśmy pod wrażeniem tego, co stało się dwudziestego pierwszego kwietnia w naszej stolicy, w Warszawie, kiedy rodacy stanęli w obronie wartości katolickich, prawa do swobodnego wyrażania swoich poglądów, myśli i przekonań, bez którego nie można budować demokratycznego państwa, a przecież dla milionów katolików miejscem, gdzie mogą to czynić, jest Radio Maryja i Telewizja Trwam. I chcieliśmy powiedzieć stanowcze nie niszczeniu wolności polskich mediów, niszczeniu Telewizji Trwam. O godność narodu, książka, którą mam dzisiaj ze sobą w studiu, to rozmyślania o ojczyźnie, podejmujące tematy ciągle aktualne. A przewodnim motywem jest właśnie godność narodu. Godność, która, jak pisze autor, jest sensem upominania się o nasze prawa, o naszą kulturę, o naszą suwerenność. Szanowni Państwo, ale o tej książce chciałbym rozmawiać z jej autorem. Mamy tę możliwość na antenie Radia Maryja. Serdecznie witam i pozdrawiam pana profesora Piotra Jaroszyńskiego, autora książki.
Witam ojca rektora, dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie profesorze, książka zatytułowana O godność narodu i może najpierw chciałbym prosić w nawiązaniu do wprowadzenia, które od pana profesora otrzymaliśmy w tej książce, Pisze pan profesor tak: teksty zebrane w niniejszym tomiku z cyklu Rozmyślania o mojej ojczyźnie poruszają tematy ciągle aktualne, ale których motywem przewodnim jest właśnie godność narodu, bo przecież taki głębszy sens ma upominanie się o nasze prawa, o naszą kulturę, o naszą suwerenność. Panie profesorze, wyjaśnia pan czytelnikowi na początku pojęcie godności, ale także pojęcie tego, czym jest godność narodu.
Tak, bo musimy sobie uświadomić, że to słowo polskie godność jest odpowiednikiem słowa łacińskiego dignitas. A dignitas to jest w, w kulturze rzymskiej, to był ktoś, kto był wysoko postawiony, piastował wysoki urząd i z kim trzeba było się w związku z tym liczyć. Otóż to znaczenie słowa łacińskiego uległo pewnej przemianie dzięki chrześcijaństwu, które odniosło je do wszystkich ludzi jako osób stworzonych na obraz i podobieństwo Boga. I ponieważ każdy z nas jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga, to z każdym z nas musi, muszą, muszą się wszyscy liczyć, musimy się ze sobą liczyć. I teraz społeczność, w ramach której mamy do czynienia właśnie z takim zorganizowaniem państwa, gdzie każdy człowiek ma zapewnioną swoją pozycję, a więc taką, że będą się z nim liczyć, że nie będą robić czegoś bez jego wiedzy i bez jego zgody, to jest właśnie społeczeństwo narodowe. A więc narodowość, godność narodu ma wzmocnić i pomóc każdej jednostce ludzkiej mieć zagwarantowane podstawowe prawa, wśród których właśnie jest prawo do prawdy i prawo do dobra.
Czyli to, co pan profesor podkreśla, godność narodu, sens upominania się też o nasze prawa. I w tej książce, w której, panie profesorze, znalazłem dziesięć takich wiodących tematów, które zbierają poszczególne bardzo ciekawe eseje, do niektórych z nich za chwilę chciałbym sięgnąć. Dziesięć, dziesięć tematów różnych esejów, tematów wokół godności narodu. I ja chciałbym najpierw zajrzeć na stronę dwudziestą siódmą, ponieważ tu znajduję esej, któremu pan profesor nadał ten sam tytuł jak całości publikacji o godność narodu, i na stronie dwudziestej siódmej do strony trzydziestej pierwszej podejmuje pan profesor to zagadnienie godności narodowej, ale wychodząc, no właśnie, od postaci już błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszko, który zginął Bo śmiało przypominał publicznie prawdę o godności człowieka i godności narodu.
Tak, i to jest właśnie ten fenomen, który pokazuje różnicę między kulturą chrześcijańską, a więc nie tylko religią, ale kulturą chrześcijańską, a czasami w jakich żył ksiądz Jerzy Popiełuszko, a więc były to czasy komunizmu oparte na ideologii marksistowskiej, gdzie nie ma miejsca na, na godność człowieka, dlatego że człowiek zredukowany jest tylko do wymiaru materialnego. Człowiek to jest materia. W związku z tym człowiek nie, po, nie posiada własnej podmiotowości, własnej godności, własnych praw. Cokolwiek posiada, posiada to dzięki władzy. I w związku z tym władza i jej urzędnicy nie mogli zrozumieć, jak taki ksiądz Jerzy wątłego zdrowia, bez armat, bez karabinów, bez struktur partyjnych, on śmie władzę pouczać, a narodowi przypominać o jego prawach i właśnie o jego godności. I stąd była ta straszna wściekłość, która doprowadziła aż do tak potwornej śmierci. Ale ponieważ ta postawa księdza błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, ona dotyczyła najgłębszego wymiaru naszego człowieczeństwa i naszej narodowości, w związku z tym to wygrało, po prostu wygrało. I w tej chwili my, jeżeli mamy jakieś punkty orientacyjne w naszych dziejach w ostatnich latach, to właśnie dzięki postawie tak wspaniałych, dzielnych, odważnych, mężnych kapłanów, jak błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.
A ja czytam właśnie w tym eseju, o którym wspominamy, zatytułowanym O godność narodu, na stronie trzydziestej, tak napisał pan profesor. Nie tylko człowiek posiada godność. Można też mówić o godności narodowej. Ma to miejsce wówczas, gdy społeczność staje się więzią relacji międzyludzkich, w których na plan pierwszy wysuwa się wspólna troska o ochronę godności każdego z nas. Troska ta ma swe uzasadnienie w tym, że jako jednostki jesteśmy zbyt słabi, aby własnej godności bronić. W przypadku narodu polskiego, pisze pan profesor, pojawiło się nawet zbiorowe zagrożenie dla naszej dalszej egzystencji i rozwoju, jak w czasie rozbiorów lub okupacji. Dlatego też obrona naszych praw narodowych była równocześnie obroną naszej narodowej godności. Ta obrona stawała się powinnością, a jej imię to patriotyzm. I panie profesorze, chciałbym sięgnąć do strony trzynastej, do innego eseju, któremu nadał pan tytuł Polska to Westerplatte, którego nie można poddać. I stawia pan profesor właściwie w rozmowie z redaktorem z naszego dziennika takie pytanie. Powinniśmy zapytać samych siebie, co jest naszym Westerplatte? Czy potrafimy je rozpoznać, być wiernymi i bronić do końca, bo Polska czasem stanowi jedność ciała i ducha, ziemi, ludzi i kultury, ale częściej jest rozbijana. I wtedy bronić jej musimy w tych cząstkach, jakimi są nasze serca. I tam jest też Westerplatte, którego nie możemy poddać, by Polska mogła się na nowo z tych milionów serc odradzać. Polska to Westerplatte, którego nie można poddać, wciąż aktualny temat.
Tak, jest to właściwie to, ta wypowiedź Ojca Świętego staje się przesłaniem, które ciągle jest aktualne i będzie aktualne, ponieważ my znajdujemy się w takim układzie i geopolitycznym, ideologicznym, że z naszą kulturą narodową, z Kościołem katolickim my stajemy się przedmiotem ataków i wrogości właściwie ze wszystkich stron. Ale jednocześnie dla Polski to jest racja i tożsamości, i przetrwania. My bez tych, bez tych kotwic nas po prostu nie będzie. I dlatego każdy z Polaków, chociaż oczywiście na bieżąco żyje różnymi problemami, ma takie czy inne trudności, ale musi sobie uświadomić, że jest coś takiego, za co ostatecznie nawet gotów byłby oddać życie. I dopiero wtedy to znaczenie ojczyzny jako czegoś, co symbolizuje, ale również realnie włącza nas w ciąg pokoleń, które walczyły o Polskę, dopiero wtedy stajemy się naprawdę wolni i dopiero wtedy odzyskujemy naszą godność i nie boimy, nie boimy się nikogo, nie boimy się żadnego zła, które próbuje nas osaczyć, napaść i zadusić. Ale ta siła jest dla, dla tych, którzy nienawidzą Polski albo nienawidzą Kościoła i to nie są słowa zbyt mocne, bo otaczają nas media czy politycy, którzy wprost to wyrażają. I dopiero wtedy będziemy jakby nie do zdobycia, nie do pobicia, jeżeli odnajdziemy właśnie najgłębiej w sercu Westerplatte, jakim jest Polska.
Panie profesorze, i nawiązując do, do tego, co analizuje pan jako zagrożenie dla godności Polski i Polaków, chciałbym sięgnąć do eseju, który znajduje się w książce, którą prezentuję w dzisiejszej audycji, o której rozmawiam, książce zatytułowanej O godność narodu. Esej, który zatytułował pan profesor Igrzysk i chleba.
Mówiąc, nawiązując do okaleczenia polskiego społeczeństwa, ale odwołuje się pan najpierw do dwóch zasad wykorzystywanych przez Rzymian w polityce. Dwie zasady, które brzmiały dziel i rządź, chleba i igrzysk. I analizując aktualną sytuację społeczną naszego kraju, mówi pan o nowym koloseum, jakim jest telewizja, i o modyfikacji zasady panowania nad tłumem.
Tak, no bo to były te właśnie dwie zasady, divide et impera, dziel i rządź, zasady rzymskie, które są w sposób niezwykle konsekwentny stosowane również dzisiaj, bo zwróćmy uwagę, że albo próbują dzielić, czy Kościół, nawet Kościół, próbowali różne, różne, różne kościoły u nas wyróżniać, czy tak zwaną prawicę, czy jeśli to nie jest prawda, to narzucają takie schematy odgórnie. Nawet proszę zobaczyć, ostatnia, ostatni marsz w obronie telewizji Trwam został zdominowany przez wymyślony jakiś, czy przynajmniej wyolbrzymiony konflikt, który z punktu widzenia polityczny, który z punktu widzenia sensu tej manifestacji i udziału tak wielu naszych rodaków, ponad sto tysięcy przecież, był sprawą zupełnie marginalną, bo to był inny cel, inne, inne zadania miał przed sobą ten marsz. Ale oni pierwsze zadanie, właśnie widzę, jakie, jakie jest nałożone na tych dziennikarzy, czy nawet o których mówią, że to są cyngle, że zdobyć jakikolwiek punkt, który może podzielić i wyolbrzymić, i zrobić z tego, z igły zrobić widły. A więc to jest ta stara metoda rzymska, metoda, która stała się metodą państw totalitarnych i niestety do tego widać nawracamy. A druga zasada to panem et circenses, czyli chleba i igrzysk. Chodzi o to, żeby ludzi traktować jako takie stado, które ma dwa pragnienia. Chce się najeść, a potem chce się bawić. Ale właśnie ponieważ tym nowym koloseum jest telewizja ze swoją niezwykłą sugestią i tym, że nadaje właściwie no, na okrągło, bo igrzyska były od czasu do czasu, a tu jest dzień i noc. W związku z tym te igrzyska telewizyjne zdominowały. One są nawet ważniejsze od chleba, bo najważniejsze jest to, żeby, żeby ciągle się bawić. I w tym momencie ludzie jakby nie potrafią zorientować się, że tracą ojczyznę, tracą kraj, tracą, yy, tracą chleb, tracą pracę, a ponieważ oglądają te igrzyska, to dają sobą manipulować i wybierają tych, którzy zabierają im chleb. I to inaczej tego nie da się wytłumaczyć, jak właśnie poprzez tak straszny i silny wpływ telewizji na, na umysły, które nie są zdolne do czytania rzeczywistości.
I panie profesorze, pozwolę sobie w tym momencie zacytować to, co pan profesor pisze w tym eseju na stronie sześćdziesiątej. A społeczeństwo, obcując z takim cyrkiem, coraz bardziej obniża swój poziom, traci wrażliwość, osłabia inteligencję, a także elokwencję, bo przecież codzienna wielogodzinna dawka takiego medialnego zakalca musi pozostawiać coraz głębsze ślady i ubytki. Na naszych oczach dokonuje się wręcz jakieś potworne okaleczenie polskiego społeczeństwa, bezduszne, bezwzględne, upiorne. Prawdziwymi ofiarami nie są dziś gladiatorzy, ale widzowie. To widz wychodzi ze współczesnego koloseum poturbowany, nie na ciele, ale na duszy. I w tym momencie, panie profesorze, proszę pozwolić mi sięgnąć do jeszcze jednego eseju, tym razem zajrzeć na stronę sześćdziesiątą dziewiątą, do eseju, który zatytułował pan profesor Ślimak dziś. Oczywiście odwołuje się pan profesor w tym eseju do lektury wyrzuconej z kanonu lektur szkolnych do placówki Bolesława Prusa i lektury bardzo ważnej, co przypomina czytelnikowi pan profesor, ze względu na główne przesłanie, że miłość do ojczyzny to miłość do ojcowizny, ale też pokazuje pan profesor bardzo odważnie, ale tak trzeba, że część polskiego społeczeństwa to współczesne ślimaki.
No tak, tak, no niestety, niestety tak. A właśnie główna rzecz polega na tym, że tak jak ślimak, nie wszyscy oczywiście, ale zbyt, zbyt wiele osób stanowiących nasz naród, nasze społeczeństwo, ma tę mentalność ślimaka. Polega ona na tym, że nie są sami w stanie zdobyć się na jakąś konkretną decyzję, za którą pójdzie działanie. Właściwie tak, tak słuchają, patrzą, patrzą, słuchają, nawet właściwie coś mi się nie podoba, ale nie, nie potrafią podjąć decyzji, żeby się czemuś sprzeciwić albo żeby coś realizować, coś dobrego. Tylko tak się ociągają i czekają, aż ktoś im powie. I tak jak ślimak czekał na to, żeby w końcu żona mu powiedziała, co ma zrobić, tak dzisiaj jest często takim autorytetem, taką żoną jest telewizja. Jak w telewizji jakiś dziennikarz czy jakiś polityk nie powie, żeby coś robić, to oni nie będą robić. No i tak, tak się właśnie ślamazarzą. I to jest ta, ta choroba, o której jeszcze kiedyś Sienkiewicz mówił, to jest taka, taka słowiańska niemoc. Tak właściwie wszystko mamy, żeby, przecież mamy wolny kraj, mamy ziemię swoją, mamy, jesteśmy, mówimy po polsku, a jednocześnie jakoś tak łatwo przychodzi oddawanie tego wszystkiego I może dojść do sytuacji, w której nie będzie Polski jako państwa suwerennego i narodu jako suwerena, tylko będzie ktoś rządził obcy, tak jak już w wielu sektorach naszego życia rządzą obcy.
I pan profesor na stronie siedemdziesiątej pierwszej cytuje fragment placówki Bolesława Prusa. Dziwny to był chłop ten ślimak. Na wszystkim się rozumiał, nawet na żniwiarce. Wszystko zrobił. Nawet naprawił młocarnię we dworze. Wszystko sobie w głowie ułożył, nawet przejście do płodozmianu na swoich gruntach, ale niczego sam nie ośmielił się wykonać, dopóki go kto gwałtem nie napędził. Przypomnę, że z panem profesorem Piotrem Jaroszyńskim mam radość rozmawiać w audycji Czytać, aby być mądrym o książce jego autorstwa O godność narodu. Po chwili muzycznej przerwy chciałbym sięgnąć po kolejny temat, który bardzo aktualnie analizowany jest przez autora książki. Myślę o zagadnieniu edukacji. Profesor Piotr Jaroszyński, O godność narodu. To książka, którą w poniedziałkowej porannej audycji Czytać, aby być mądrym, szczególnej Państwa uwadze serdecznie polecam. A czynię to w rozmowie z autorem. Panie profesorze, zapowiedziany już jeden z kolejnych tematów, jaki podejmuje pan profesor w książce, zagadnienie edukacji, i z tego tematu, w którym pojawia się wiele ciekawych wątków, chciałbym wydobyć to, o czym pisze pan w eseju na stronie dziewięćdziesiątej pierwszej, tytułując go zdaniem pytającym, po co Ministerstwo Edukacji? I tutaj, analizując sytuację aktualnego Ministerstwa Edukacji w Polsce, apeluje pan profesor, by rodzice aktywnie włączyli się w proces edukacji własnych dzieci. Dlaczego powinni to robić?
Problem polega na tym, że Ministerstwo Edukacji Narodowej niekoniecznie musi być odpowiedzialne za edukację i za edukację narodową. To jest tylko taka nazwa, która bardzo często myli, zwłaszcza rodziców. Ministerstwo Edukacji Narodowej jest przeżytkiem komunistycznym i główną jego troską było to, żeby edukacja realizowała cele ideologiczne państwa. I to samo ma miejsce dzisiaj. W związku z tym, ponieważ chodzi o to, żeby Polskę wcielić w struktury Unii Europejskiej, a na dalszą metę w ten zglobalizowany świat, to warunkiem tego jest właśnie pozbawianie młodzieży świadomości narodowej, świadomości historycznej, tego wszystkiego, co buduje naszą polskość.
I dlatego też rodzice muszą bardzo dokładnie przeglądać wszystkie programy i książki, podręczniki z zakresu nauk humanistycznych, a więc przede wszystkim historia i język polski, bo tam właśnie są zaszczepiane treści antypolskie i antykatolickie. Jeżeli rodzice tego nie zrobią, to mogą oddać swoje dziecko na pastwę urzędników, którzy będą właśnie za pomocą najnowszych metod psychologicznych tak instruować nauczycieli, żeby nauczyciele nawet przy swojej dobrej woli nie byli w stanie tego kierunku zmienić. Dlatego jeżeli rodzicom zależy na tym, żeby dzieci wyrosły na porządnych, ale i świadomych Polaków i katolików, to muszą włączyć się w proces edukacji swoich dzieci.
Panie profesorze, pozwolę raz jeszcze w obecności autora wydobyć fragment, który moim zdaniem jest bardzo ważny w tym eseju. Pan profesor pisze tak. Przecież ministrem edukacji obejmującej kształcenie podstawowe i średnie jest w naszym kraju obecnie magister matematyki. Z racji poziomu wiedzy i kierunku specjalizacji może nadawać się do nauczania matematyki i niczego więcej. Tymczasem decyduje o edukacji w całym zakresie, czyli w zakresie pozostałych dziedzin wiedzy, jak i wychowania. Dlaczego? Bo we współczesnym świecie polityka stoi ponad wszelkimi dziedzinami i wszelkimi kompetencjami. Minister edukacji to stanowisko polityczne i choćby zajmował je absolwent podstawowej szkoły wieczorowej, to i tak ostatni głos należy do niego, a nie do magistra, doktora czy profesora. Doszło do takiego absurdu, że urzędnik posiada wszechwiedzę i nadkwalifikację wyłącznie z racji bycia urzędnikiem. Do tego tematu, panie profesorze, chciałbym jeszcze dodać dwa drażliwe tematy, które nie boi się pan profesor podjąć i wydobyć na światło dzienne. Sięgnąć chciałbym w tym momencie do strony sto siedemdziesiątej, do eseju zatytułowanego Walka o krzyż trwa. I tutaj najpierw pan profesor nam, czytelnikom, wyjaśnia rolę znaku, bardzo ważnego, pisząc tak, a krzyż jest zarazem prosty i wymowny, bo odwołuje się do wydarzenia, jakim była śmierć Chrystusa właśnie na krzyżu. Śmierć, która miała swój uniwersalny i eschatologiczny sens. Nie ma prostszego znaku, który byłby równocześnie aż tak wymowny. I pisze pan profesor, że walka z krzyżem jako symbolem przybiera różne formy.
Fizyczna likwidacja, ale co bardziej mnie jako czytelnika zainteresowało, pisze pan profesor także o innej, bardziej cywilizowanej formie walki z krzyżem, jakim jest posługiwanie się prawem.
No tak, bo musimy pamiętać, że, że prawo może być użyte dla dobrych celów i wtedy to jest autentycznie prawo, a może być użyte dla zła, tak jak czy to państwo Hitlera, czy państwo Stalina, to były państwa prawa. No i co z tego? No nic, no, to były prawa, które były pseudoprawami, to była przemoc. I w związku z tym y, można używać takich wyrafinowanych metod również do walki z krzyżem, żeby na, na mocy prawa zakazać y, ustawiania krzyża w danym miejscu. No i to, to, to będzie zgodne z prawem, ale czy to będzie słuszne? To nie będzie słuszne. I my musimy właśnie być czuli na to, że współcześni politycy bardzo chętnie nadużywają stanowionego prawa do walki z najbardziej podstawowymi wartościami naszej kultury i naszej cywilizacji. I wiedząc o tym, musimy w takich momentach być roztropni, ale również dzielni i odważni. Nie możemy ustępować. Musimy pilnować tych symboli, które są dla nas najważniejsze, a nie ma ważniejszego symbolu niż właśnie krzyż.
A pan profesor właśnie w tym eseju na stronie sto siedemdziesiątej drugiej pisze tak. Dla niepoznaki usunięcie, chodzi o krzyż, nazywa się przeniesieniem lub przesunięciem. Tylko że przesunięcie po kolejnych przesunięciach ma oczywiście doprowadzić do usunięcia. To tylko taka mała zmiana przedrostka. I w tym temacie drażliwych tematów, które podejmuje pan profesor, zachęcam też naszych czytelników do sięgnięcia do strony sto pięćdziesiątej szóstej, do eseju zatytułowanego Rękami katolików. A ja już tak na zakończenie, panie profesorze, naszej rozmowy na temat książki O godność narodu autorstwa pana profesora, chciałbym zapytać, z którym z zawartych tutaj bardzo wielu esejów w jakiś szczególny sposób jest pan profesor związany i jakoś tak najbardziej chciałby go polecić uwadze czytelników?
Ja może ten tekst, jaki napisałem po tym, co stało się pod Smoleńskiem, to był tekst opublikowany tak na, jakby na gorąco w naszym dzienniku Katedra Wawelska, Wieczyście Polska. To jest taki klimat, który wprowadza nas, Polaków, w jakąś taką i głębię naszej wielkiej kultury i równocześnie sprawia, że Ta polskość, polskość staje się tak bliska i tak cudowna, że wtedy, kiedy już nią nasiągniemy, wtedy rozumiemy te słowa, jakie skierował do nas Jan Paweł drugi Błogosławiony o Westerplatte. Wtedy dopiero rozumiemy, dlaczego Polska ma być naszym Westerplatte.
Ja mam tę możliwość sięgnięcia natychmiastowego do strony sto sześćdziesiątej, gdzie jest ten esej i rozpoczyna go pan profesor tymi słowami. Tutaj możecie płakać, ale żadna łza wasza nie będzie zapomniana. Radujcie się, a żadna radość wasza nie będzie samotna. Otacza was Polska wieczyście nieśmiertelna. Takimi słowy zwraca się starzec do dziewcząt, wprowadzając je do katedry wawelskiej w wyzwoleniu Stanisława Wyspiańskiego. Panie profesorze, za wyzwalanie w czytelnikach tego, co jest prawdą o godności naszego narodu, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję też za nową publikację i za możliwość spotkania z, ze słuchaczami Radia Maryja w poniedziałkowej audycji Czytać, aby być mądrym. I myślę, dziękuję za to spotkanie, które będzie możliwe w czasie lektury polecanej przez nas dzisiaj ważnej publikacji.
Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję ojcu za, za tę rozmowę i wszystkim słuchaczom za uczestnictwo. No i cóż, życzę głębokich przemyśleń, ale również radości i tej głębokiej satysfakcji, jaką posiadamy wtedy, kiedy odkrywamy to, kim jesteśmy. Dziękuję, szczęść Boże.
Raz jeszcze bardzo dziękuję, a przypomnę Państwu, że o książce O godność narodu z jej autorem, panem profesorem Piotrem Jaroszyńskim, rozmawiałem w ramach audycji Czytać, aby być mądrym. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica.